Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Zmienione. Bardzo dużo.
Jest dziwnie.
I drzwi się chyba inaczej. Uuu, a nie, tak się otwierały. Nie!
Nie, nie, otwierały się z góry do dołu.
Wow.
Czekaj, tu mam telewizor, ten co był, okej.
A, daliśmy jednego Strong Flashlighta, to ja biorę Strong Flashlighta, skoro nie dałeś.
Ta tablica jest mniejsza. Dałem flashlighta.
Patrz, w ogóle tutaj mamy stojaczki na wszystko.
Wiesz co? Podoba mi się.
Nie, wygląda, moim zdaniem teraz jest lepiej, tylko że domyślam się, że problem będzie z odkładaniem tych rzeczy, gdybyśmy chcieli, bo ich się chyba, no ich
Bo my odkładaliśmy zawsze.
się już nie da odłożyć.
Bo nikt ich nie odkłada, Wojtek, normalny. Gdzie jest... Aha, ty wziąłeś long flashlight.
Znaczy ja to idę standardowo ze Spirit Boxem i z termometrem.
A to gdzie jest zwykła latarka?
Tutaj. Ta, co wygląda jak miecz świetlny. A faktycznie jest dźwięk łażenia po metalu.
A. Dobra, to ja wezmę EMF-kę.
O, ale weird. I są nowe duchy 3, Tomek.
A zmieniło się coś w tym? No czekaj, ja sobie nic nie sprawdziłem. Batemal.
Nie, tutaj wreszcie się nie zmieniło, ale doszły nowe duchy.
Boże, J.
Mamy jakiegoś Taje, Daegona i Moroi. Absolutnie nie wiem.
Przeklęte obiekty.
No to przeklęte obiekty to są te.
Aha, to było, dobra. Ale Jezu, a tutaj czymś to już było, dobra.
A korki chyba są włączone od razu, nie? Na zwykłym, tym najłatwiejszym.
Jakiś Diego jest. Diegon. Maroi. Tanga. Kurwa.
Maroi zakłada klątwę. Jaką klątwę? To chyba.
Uuu, to się fajnie robi. No dobra, idę.
O.
Co?
Były takie zmiany w kuchni wcześniej? Bo wydaje mi się, że to chyba były inne drzwi.
Wojtek, to już pół roku. Do garażu?
A, dobra. Ta.
No to już dawno, już pół roku.
A, dobra, nie, bo bardzo rzadko gramy na tej mapie.
Tu jest telefon.
Okej, <laughs> dobra, to nie było w ogóle pytania. Te drzwi to tak z 3 miesiące? No, widać, jak bardzo jestem opóźniony. Były dwie wody i... Co? Czy były dwie wody i dwa prostowanka pleców? Tak, wszystko było. Ja staram się to na bieżąco robić.
Dobra, tu nic nie mam. Idę do Lee. Nie widziałem przedmiotu jeszcze, chcesz?
Nie, ja też nie.
To ja pójdę do piwnicy. I co ty robisz?
Teorii jest kilka. Na pewno temu, co ma, zjada szybko psychę.
A! Czy to tylko EMF-ka, co się dzieje?
Hey. Everybody dance now!
Mam... Przestań mi pikać! Mam ten pentagram z kością.
Kawałek czaszki. A, bo tu korki już włączone były. Zaświeciłeś mi światło?
Tak. Korki są... Nie.
<clears throat> To on mi zaświecił.
Korki są... Ja miałem Everybody Dance Now, więc wiesz. To nie słyszałem absolutnie, co mówisz.
Że jest pentagram na ziemi i...
Jaki pentagram? Nie oszukuj mnie.
Co?
Jest pentagram?
No, a co?
No nic. Myślałem, że jakaś Ouija będzie albo co.
Nie ma Ouija, jest pentagram na ziemi, zrobiłem...
Są trzy nowe duszki są. Kiedy włączę tryb...
I zrobiłem zdjęcie.
O, tu jest... Are you close?
A miałem laga małego. Jak powiedzieć, are you close?
How old are you? Can you hear me?
Masz termometr?
Mam, jest 7 stopni, więc duch jest raczej tutaj.
Dobra, to idę po stafę.
2 stopnie. Więc raczej bym tutaj wnioskował, że będzie...
Idę po stafę.
A, no, raczej tu na korytarzu jest.
Dobra, to ja wezmę kamerę pierwsze.
0,9. Rzeczywiście teraz w drugą stronę? Aha, dobra, nieważne. Ja wychodzę na debila <laughs> na tej mapie.
No, trochę.
No, zmienili rozpoznawanie.
Ale ja też tak ostatnio.
Ale w jakim sensie zmienili rozpoznawanie głosu? Co zmienili?
To jest kamera.
Are you close?
Are you clear?
Tell me something.
Tell me something.
Are you close?
I nie, ta kamera chyba się teraz trzyma w innym miejscu, jakoś tak wyżej niż wcześniej.
How old are you? No, jest freezing. Tak, jest freezing, Tomek.
Dobra, to ja dam... O, tak jest freezing rzeczywiście.
Aha!
Po prostu pokazał mi się chmurka.
Bri, dziękuję ci za suba. 20 miesięcy. Thank you, thank you.
Danke, danke. Dobra, to ja wezmę jeszcze Doji.
Dziena, dziena. Już daję punkty za subika.
Ale ten metal mnie już zaczyna irytować. A nie to.
Jaki metal.
No to po czym chodzimy. Dobra, aparat na razie zostawię, nie potrzebuję. Potrzebuję to.
Oj, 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 chyba orby widziałem. Tam jest orb? To jest orb?
Gdzie ty jesteś?
Tak, są orby, Tomek. Ja wziąłem tą kamerę twoją w rękę.
Aha, taka z ciebie fifarafa, dobra.
Także mamy... Cześć Peterlinkę, siemaneczko. Także mamy tego.
Co było? To nie jest hunt.
Nie pytaj się mnie. To nie hunt?
A, no i mowa nie pykło ci. No nie mogę się ruszyć.
Cool.
Pa, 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 pa. O, to ja sobie mogę w sumie wpisać evidensy.
Słyszę telefon.
Czyli na pewno mamy freezing i na pewno mamy orby. I już widzę, że od razu odpadają nam twin. A, może być mimic, Tomek, więc trzeba będzie to tak
Poszukać, poszukać, no.
delikatnie. Dobra, stop freeze, to ja wracam do vana szybko. Cześć na Shadow, siemaneczko. O.
Fingerprintsów nigdzie nie widzę.
Ula, widzę, ma dzisiaj szczęście, wygrała w punkty. <laughs> Panie, mamy EMF-kę piątkę, jeżeli to dalej tak działa. Tylko, że jak damy EMF-kę piątkę, to orby odpadają, więc...
Czyli to nie mimik. Czyli mamy EMF-kę piątkę, mroźna temperatura.
Nie, to, czyli znaczy nie. Mam nadzieję, że to tak było, bo tu widziałem, że wzrosło od 0 do 6, do piątki chyba. Tak mi się wydaje, więc jeżeli zaznaczymy orby, no to będzie, że nie ma w ogóle takiego ducha, więc to będzie Jinn, Shade, Oni albo Twinsy.
Jaki jeszcze był dowód?
Freezing i EMF-ka piątka. Teoretycznie, tak mi się wydaje, bo
Jinn Shade Oni Twins. Ok. Odciski palców mogą być. Wpis ducha może być. Spirit Box.
0, 5, 1, 6, 2, 7 itd. To jest EMF-ka piątka.
Dobra, orbów nie będzie i doji mogą być. To ja biorę doji.
Nie, no to było na pewno. Nie, master, była. Zróbcie klipa i zobaczcie, ale wydaje mi się, że było od 0 do 5. Chyba że niech ktoś zrobi klipa i sprawdzi, czy była piątka i wrzuciło od razu delikatnie na szóstkę, bo jeżeli tak było, to znaczy, że będziemy mieli twinsy.
Ile masz lat? Gdzie jesteś?
Ale Mimik może orby.
Ile masz lat?
Mimik może mieć te orby za. Jak to się mówi? Za. W sensie mogą być fejkowe.
Wpis ducha.
Wpis ducha jest?
Tak, tylko nie mogę zrobić zdjęcia, bo nie mam aparatu.
To będzie writing, czyli to jest shade. W tym razie. No zaraz, chyba że EMF-ki nie było i były orby, no to jest Revenant.
No to poczekamy z EMF-ką jeszcze.
Było od 0 do 5, to nie było EMF. Aha, 0,6. Aha, dobra, okej, czyli faktycznie, czyli to będą orby writing i freezing, czyli to jest Revenant, Tomek, w takim razie.
Czyli orby.
Jeżeli było 0,6. Bo ja właśnie zwróciłem uwagę, że było, bo to mi zaczęło znikać i rzuciłem tylko kątem oka i wydawało mi się właśnie, że było 0,5, ale dobra, no czyli w takim razie
Boże, Wojtek wszystko na ziemię porzucał.
się zgadza. Dobra, co my mamy do zrobienia, Tomek, jeszcze ewentualnie no psycha to tam do zrobienia.
Psycha 25. Wiesz co, ja mogę wziąć dildo, możesz wziąć sól.
No właśnie wziąłem sól i aparat w razie czego.
Dobra. No też mam. I tak trzeba w pizduszki zrobić zdjęcie.
A jak, poczekaj, jak my w ogóle z Sanity stoimy?
75, chodź.
A, dobra.
Bo to jest podstawowy, co nie?
Mhm. Ta latarka w ogóle daje inne światło, takie ciepłe światło.
Tak, moje jest ciepłe światło, no to masz takie białe.
Dobra, stawiam to. Zrobiłeś zdjęcie książki?
Nie, dopiero będę robić. W sumie wiesz co, możemy to do dziś wyłączyć.
No to mamy to Spirit Boxa też, bo nam tutaj...
I możemy sobie światło zapalić.
Ale zaraz, Revenant to nie był ten, co nie dotykał soli?
I don't know.
Czasem?
Możemy jeszcze zapalić świeczki i zrobić mu zdjęcie.
Nie.
Tak.
Znaczy, to i tak by trzeba było zrobić, bo dobrze by było, gdybyśmy mieli zdjęcie ducha, tak?
No.
O, przeszedł, przeszedł. Ale Tomek, nie mam tej! Weź to... A, to zrobisz. Dobra, to rób.
No robię. Tylko mam świechę.
Tam jest jeszcze trzeci, tam jest jeszcze trzeci.
Ale nie wiem, czy tak zaliczy mi trzeci, jak trzeci.
I tu jest jeszcze, tu jest... A, już zniknął, już zniknął, nie rób.
Nie, a tu... A tu jest.
To u mnie zniknął.
Teraz jest hunt. We mnie.
Nie, to nie był hunt.
He?
To nie był hunt.
Co się w Agę bawię?
Dobra, idę.
Hunta nie rozpoznaję?
<laughs> Idę po zapalarę i odpalamy.
Ja muszę wziąć nowy aparat.
Tam już nie ma aparatów.
Jest jeszcze jeden na ziemi.
Nie. Aha, Boże, na ziemi.
No tak, żeś poodkładał.
Uga! Dzięki za suba. Thank you, thank you.
Boże, patrz, tylko wspomnąć o żonie już się pokazuje.
Nie chcesz, Aga, z nami zagrać jednego?
Aga, patrz, co jest w busie.
Patrz, za busa, w ogóle wiesz. Majątek. Tylko że problem jest taki, że nie da się odłożyć tutaj.
Tutaj jest jakby luksusowo, Marian.
Ewentualnie... Tak, ewentualnie możemy na biurko w sumie kłaść
Nikt nie odkłada rzeczy.
beczki. No, Aga, patrz, jaki banik. Są trzy nowe duszki.
I co, robimy zdjęcie, tak, duchowi?
Tak, no. Ty podpalasz, a ja strzelam fotę. Ja cię jestem kamerzystą.
Może lepiej nie.
No nie chciałbym powiedzieć wtedy, kim ty jesteś.
Następnej aktualizacji chyba... To... Czekaj. Raz. Dwa. Nie wiem, czy zdążyłem zrobić.
Zdążyłeś, bo jeszcze jej widzę. Tam jedną taką, no właśnie, chodź.
Będziesz robić zdjęcie?
Tak, tego kucnij. Mam laga! Mam laga! Kurwa! Uciekam! Wojtek, czy cię czasnę!
O nie, tu się nie chowa, zapomniałem.
Chowa się po drugiej stronie, Wojtek. Za półkę! A nie do auta idź.
Tu nie ma przejścia. O nie.
Wróć do pralek.
Pralek nie wracam. Ale tam jęczy. Chyba już?
Chyba jo.
A tu dalej był... A ja <laughs> próbowałem się tu schować.
Drzwi garażowe się zmieniły, widzę.
A to nawet nie zwróciłem uwagi.
Wojtek, ale tu miałeś lupę, ty patrz.
No wiem.
A tu koło pralek też masz z tą półką.
No ja wiem, wiem.
Ach.
Już proszę już cichutko tam.
Czy ty musisz mi robić pod górkę? Ty chcesz mnie zabić, kuźwa.
Ja zawsze zamykam drzwi za sobą. No dobra, mamy trochę zdjęć. Tomek, nie mamy zdjęcia ducha, bo zrobiłeś zdjęcie podłogi.
Nie, u mnie jest interakcja jako.
No to interakcja jest, widzę, w ogóle zrobiona chyba w garażu. Albo w pokoju.
Tylko że nie robiłem w garażu zdjęcia. Nie, to jest piwnica, Wojtek.
Ja nie widzę tutaj ducha.
<clears throat> Bo chyba dopiero się respił. A jakim cudem już nie mamy psychy nagle? Aha, bo odpaliliśmy.
No bo odpaliliśmy, ale mamy przynajmniej wszystkie dowody i wszystko zrobione. Dobra, możemy odjeżdżać?
Tak.
A chciałem w ogóle kliknąć w to, żeby odjechać.
Ty, ale da się anulować?
Chyba tak.
A da się dalej, dobra.
W ogóle jak ja patrz, drzwi jak się teraz ładnie zamykają.
No, odpal się.
Dobra, ale YouTube, ja wam dziękuję za tego randomixa. Mamy nadzieję, że wam się podobało, także wpadajcie koniecznie do nas na streamki, bo czasem w Phasmo, DBD i inne rzeczy gramy. Był ze mną Tomuś.
Byłem.
No i słyszymy się w normalnych odcinkach oczywiście w poniedziałki, a ewentualnie w takich randomach w formie zapisów streamków. Także trzymajcie się, czaty też się widzę żegnają. Bajo, bajo.
Pa.